Dzień dobry, szalom, pokój. Dzisiaj jest dwudziesty szósty kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego, jest to sobota, godzina szesnasta. Dzisiaj odbyły się uroczystości pogrzebowe Jana papieża Franciszka. No i to mnie mobilizuje, że ja też chcę się wypowiedzieć. To będzie dokument historyczny dla mnie. Dla kogoś innego może nie, ale to nie ma znaczenia. Czyli taki tytuł nadaję temu dzisiaj. Partyzantka. Religijna, polityczna jak długo? Inaczej mówiąc, bo tu padły słowa mm, szpital polowy dla ludzi. Kościół jest szpitalem polowym, czyli taką prowizorką, tak zwaną przejściówką, tymczasowością. Więc, no bo ludzie są odsyłani do nieba. Ja tu nie będę mówił o niebiańskich wakatach, bo to są religijne określenia, bardziej pod kątem politycznym, co my jako ludzkość możemy zrobić, żeby u, u, no, przyjąć przywilej władzy, która była dana Chrystusowi. No i tu muszę w tym momencie przeczytać słowa z ewangelisty, ewangelista Mateusz nas, jak to się mówi, przyprowadzi do porządku, żeby się niektórzy za mocno nie rozpędzali na te wakaty niebiańskie. To jest Biblia Świadków Jehowy i tak pisze od siedemnastego werseta. Na jego widok uczniowie złożyli mu hołd, czyli złożyli mu pokłon, czyli Jezu, następcy, uczniowie Jezusa. Widzimy, jak oni byli bardzo, jak go uznali. A Jezus podszedł do nich i powiedział: dano mi wszelką władzę w niebie i na ziemi. No krótkie stwierdzenie, żeby nie było kłótni o partyzantkę. Partyzanci chcą zawłaszczyć świat, religijni i polityczni. No to jest, to ma prawo funkcjonować. Natomiast Jezus mówi, dano mi. Więc jeśli mi, to nie Jehowie, bo Jehowa się zrzeka władzy na rzecz Syna, żeby nie było dualizmu prawnego. Także widzimy, tu są te rzeczy, nie mają problemów dla ludzi myślących, dla ludzi różańcowych, tak zwanych zakop-, no, zaślepionych religijnie, tam nie dociera świadomość reguły Jezusowej. Ale tu pisze tak. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów wśród wszystkich ludzi, ze wszystkich narodów chrzcijcie w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Uczcie ich przestrzegać wszystkiego, co wam nakazałem. Nakazałem, że On jest nowym władcą, że On będzie tym, który ma zrobić porządek na ziemi. No, oczekiwania są bardzo mocno potrzebne, ponieważ dzisiaj na Ukrainie nawet Zełenski był w Watykanie, Donald Trump i tak dalej, tam była plejada polityczna i tak dalej. A ja będę z wami przez wszystkie dni, aż do zakończenia tego starego porządku rzeczy. Ja to tak nazywam starego, bo to jest przemijanie, to jest ten, ten szpital polowy skończy swoją, swoje urzędowanie. To jest to słowo padło, tam jakiś biskup powiedział. Więc widzimy, jak łatwo jest Tu nie ma trudności z określeniem, kto ma prawo do sprawowania władzy nad ziemią. Na ziemi. Chrystus, ten, który chodził po ziemi, był wśród apostołów i tak dalej. Więc ja tu nie chcę tych religijnych zawirowań tu mocno dodawać, natomiast z punktu prawnego em, katechizacja świata miała prawo być, ale to była tylko katechizacja, egzegeza i tak dalej, a nie żeby się ludzie przepychali o władzę, no bo już kto bliżej krzesełka i tak dalej, to wiemy, o czym mówimy. Teraz co tu jeszcze mam sobie zanotowane tak na, na, na szybkiego. Od tego momentu wszystkie struktury organizacyjne, czy polityczne, czy religijne stanowią tak zwaną tymczasowość, podróbę, partyzantkę. Walczą z Chrystusem, jeszcze ja sobie zapisałem, bo nie mogą się pogodzić, że Chrystus może sprawować władzę tu między nami na ziemi. Skoro go nie widać, nie dotyka nas, a jednak no, papieża Franciszka mogli dotykać, zmarł, koniec, jego egzystencja się skończyła, jego egzegeza władzy i tak dalej. Bo to jest egzegeza władzy, a nie władzy, którą otrzymał od Piotra czy od Jezusa. To są takie nawyki, takie, no wiecie, żeby nas uspokoić. No i teraz <clears throat> ludzkość musi się oswoić, że oczekiwany król ma prawo do podjęcia, do przejęcia władzy. Czy ludzkość chce, czy nie chce, my musimy sobie wszyscy ci, którzy myślą kategoriami politycznymi, uzmysłowić, że ten Chrystus ma prawo do przejęcia władzy. Bo ten szpital polowy się kończy. No dobra, zachłanni na władzę uzurpatorzy, czy partyzanci, czy jakichkolwiek nazwiemy, muszą się z tym pogodzić prędzej czy później. Jest to ciało partyzanckie Świadków Jehowy. To są ci ludzie, oszuści na całego. Sobie wmawiają wakaty niebiańskie, więc przychodzi czas, że trzeba tych ludzi będzie im przypomnieć, kto ma tytuł prawny do przejęcia władzy nad światem. Nie ci zakłamani ludzie, bo oni mają bardzo wiele, ja nie będę mówił o religii katolickiej czy wielu innych, ale o tych ludziach, bo oni, no, są sprawy i tak dalej. To będzie poruszone. No bo musimy uznawać prawo konstytucyjne. Jako ludzkość każde państwo podlega, pod, ma swoją konstytucję, natomiast w większości podlega pod prawo międzynarodowe, jakim jest li, list, Karta Narodów Zjednoczonych, więc to jest konstytucja, żeby ten tymczasowy szpital się też nie rozpanoszył. No to są takie zawirowania, które trzeba będzie, ludzkość musi sobie, politycy szczególnie muszą sobie z tym poradzić. No ciało partyzanckie Świadków Jehowy musi się też z tym oswoić, że ich partyzantka się też skończy jeszcze niedługo. Tu w Białogardzie Michał Dutkiewicz też się musi z tym oswoić. No i teraz posłuchajmy, jak w Dziejach Apostolskich dwadzieścia jeden trzynaście też to w tej Biblii jest zapisane, Świad-, Świadków Jehowy, gdy apostoł Paweł Ten orędownik nowej władzy, przyszłego króla, on się nie wstydził Chrystusa, nie mówił o Jehowie, zbawienie w Jehowie. W Areopagu też miał przemówienie, to skierował uwagę na Chrystusa. Nie wiem dlaczego niektórzy tak się na Jehowę zawzięli. No, że on będzie panował, Jehowa będzie królem całej ziemi. Nie, Jehowa już nie będzie, przez tysiąc lat władzę dał synowi, więc ta partyzancka, zakłamana religijna musi być obnażona. Tu pisze tak apostoł Paweł. Czemu płaczecie? Czemu osłabiacie moje postanowienia? Bądźcie pewni, że dla imienia Pana Jezusa, nie dla imienia Jehowy, jestem gotowy nie tylko dać się w Jerozolimie, w Jerozolimie uwięzić, ale też umrzeć. Dla imienia Chrystusa ginęli chrześcijanie, nie dla Jehowy ginęli. Więc tutaj ta obłuda religijna tych uzurpatorów świętobliwie namaszczonych własnymi pomyjami musi się skończyć. Tych uzurpatorów, tych tymczasowych oszustów religijnych. Tak, ja nie chcę ich poniżać, no ale ci ludzie sami się poniżają. Oni myślą, że nikt nie umie Biblii czytać oprócz nich, no. Akurat dali Marianowi przykład nowego świata, no to Marian z nich korzystał. No już nie będę dalej się tu nad nimi znęcał, nad tymi no, namaszczonymi własnymi pomyjami, własnymi przechwałkami. Jak mało, zna, mało znaczy człowiek bez Chrystusa, bez wiary w ten nowy rząd, w tę nową, oczekiwaną, no najlepszą formę sprawowania władzy. No tego oczekujemy, tam też dzisiaj padało, oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Ktoś tam powiedział z biskupów, czy ktoś, nie wiem, bo tak to zanotowałem. Budujcie mosty, a nie nowe mury. To chyba powiedział papież Franciszek, jak żył. Budujcie mosty, a nie mury. No świadkowie Jehowy tylko mury potrafią stawiać do wobec Mariana, to by najgorszy mur postawili, żeby na mnie patrzeć nie mogą. To tacy to są chrześcijanie, tacy to są naśladowcy Chrystusa, świadkowie Jehowy, a szczególnie ta plejada, papiestwo ich, ciało kierownicze. No wstydu nie mają ci ludzie. No Bóg się nie męczy przebaczaniem. Takie też padło słowo. Prawdziwy Bóg. Prawdziwy Bóg jest gotowy wybaczyć każdemu przez Chrystusa, ale jak ktoś sobie wakaty niebiańskie dodaje, samochwalstwo uprawia, no to nie wiem. No i ten, to słowo mnie bardzo urzekło. Tutaj poda, pokażę numer telefonu mój, żeby się ktoś mógł, jak chce, to się może odezwać. Takie znane są słowa, gdy się idzie w kościele katolickim na mszę, podajcie sobie znak pokoju. No bardzo miłe to jest. Więc ja się tym zachwycam. Znak pokoju ma nas jednoczyć, a niekoniecznie, czy to jest religia taka, czy siaka, czy to jest wszystko szpital Tymczasowy, jak partyzanci robią szpitale polowe. To jest szpital polowy. Dzisiejsza egzegeza, dzisiejsze nauczanie to jest wszystko szpital polowy, bo prawdziwy władca zrobi porządek taki, że nie będą się ludzie gubić w tej religii lepiej, w tej religii lepiej, w tej partii głosować na Trzaskowskiego, głosować na tam Szymona Hołownię czy na kogo, bo wszędzie ludzie się chcą gdzieś przykleić, bo szarpią o władzę. Po co się szarpać o władzę, jak widzimy, Franciszek no tyle chciał dobrego zrobić, no co mógł, to zrobił. To była miła uroczystość, która mnie zmobilizowała, że ja to nagranie nagrałem, a ci, którzy chcą sobie tak szybko dodawać tego, zawłaszczyli imię Boga dla własnej chwały, szczególnie świadkowie Jehowy to zawłaszczyli imię Boże dla własnej chwały, mam sobie zapisane. Tak, bo tylko chcą siebie wywyższać, że oni są najważniejsi na ziemi. No tak, tak nie może być. Szalom, pokój.